Cześć, jesteśmy w Cigacicach w gminie Sulechów i mamy niesamowite znalezisko. Jesteśmy przy Odrze i to, co chcemy Wam pokazać, to w zasadzie temat rzeka. A może nawet nie rzeka, bo chodzi o halę portową i teren portowy należący do gminy. Chodźcie to zobaczyć. W pierwszej części hali OSIR ma parking dla motorówek i dla jachtów. Piękne jednostki, które są wodowane na rzece. Ale to dopiero połowa hali. Słyszycie to, co ja? To chyba stamtąd dociera. Zobaczcie. W tej hali kiedyś KGHM trzymał węgiel, ale czasy się zmieniają, prawda? Działalność gospodarcza to nie tylko przemysł, więc proponujemy, żeby zrobić tu dużo ciekawsze rzeczy, oprócz jakiejś dyskoteki, oprócz jakichś ciekawych wydarzeń kulturalnych. To w tym miejscu, chodźcie, chodźcie, bo w tym miejscu zrobimy stolarnię. Stolarnię, warsztat, miejsce, gdzie będziemy mogli różne rzeczy budować z drewna, z czego chcecie. Będziemy to robić my, ale będziemy to robić z wami. Ale to nie wszystko. Jeszcze jest tam. Na pewno poznacie tego gościa. Fal, nie ma fal, nie ma fal, fal, nie ma fal, fal, nie ma fal, fal. Fal, nie ma fal, nie ma fal, fal, nie ma fal, fal, nie ma fal. Specjalnie dla Państwa Dawid Podsiadło, Cigacice, kocham Was. Tak naprawdę to ciągle byłem ja, nie Dawid Podsiadło, ale to jest właśnie przepiękna przestrzeń, gdzie mogłyby się odbywać duże koncerty, festiwale, imprezy muzyczne i kulturalne.
A to wszystko to raptem część możliwości, które tu są. Być może zastanawiasz się, dlaczego ja Ci o tym wszystkim mówię i dlaczego Ci to pokazuję. Ponieważ to, co my chcemy tu zrobić, jest praktycznie niemożliwe do zrobienia. To jest na półce z cudami. Ryzyko porażki jest ogromne, ilość pracy do zrobienia jest przeogromna, pieniądze, które trzeba zainwestować, praca, którą trzeba zainwestować, to są potężne kapitały. My nie zrobimy tego sami. Być może nam się nie uda, ale może ty jesteś takim kozakiem, że nam pomożesz. Nie boisz się wyzwań? Lubisz robić rzeczy, które coś wnoszą, które są trudne? Idealnie się nadajesz do tego, żeby do nas dołączyć. Dołącz do nas. Fundacja Przyszłość to ambitne projekty, wysokie ryzyko i możliwość naprawdę zrobienia niesamowitych rzeczy. Do zobaczenia w Cigacicach, w Sulechowie i w internecie.